Teraz o trzech rzeczach, które niszczą mężczyznę finansowo. A więc numer jeden. Ponad wszystko jest to źle dobrana partnerka. Jest to osoba, która na przykład nie jest na tej samej tak zwanej stronie książki. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli mamy partnerkę, która na przykład wydaje za dużo pieniędzy i w szczególności kiedy my próbujemy na przykład odłożyć albo próbujemy na przykład uzbierać na, na przykład na wpłatę na mieszkanie, no to te pieniądze są roztrwajane. Oczywiście tutaj nie jest powiedziane, bo może być również mężczyzna, który trwoni pieniądze, ale związek jest bardzo pod tym względem ważny, bo jeżeli jest osoba, która będzie te pieniądze wyjmowała z kieszeni, zamiast te pieniądze wkładać, no to niestety do niczego dobrego nie dojdziemy. Bardzo ważna sprawa, żeby jeżeli mamy partnerkę, to mieć taką partnerkę, która ma podobne wartości do nas. Wtedy jesteśmy w stanie coś zbudować. Numer dwa. Są to oczywiście nałogi. Kiedy mężczyzna ma nałogi, no to wiadomo, że zamiast te pieniądze iść na jakieś inwestycje, na konkretne cele, to te pieniądze po prostu są marnowane na nałogi. Nałogi to jest ogromnie ważny aspekt życia. Żebyśmy te, tych nałogów po prostu nie mieli lub pracowali na tym, aby tych nałogów nie było. Ale to nam niszczy bardzo nas, mężczyzn, finansowo. I numer trzy jest to energia braku. Co to jest energia braku? To jest wtedy, kiedy sobie powtarzamy, że nas nie stać, że nie mamy. Energia braku wynosi się przede wszystkim od negatywnych, błędnych przekonań na temat pieniędzy, na temat życia. Bo kiedy masz w głowie zaprogramowane, że ciebie nie stać, że wszystko jest za drogie, że pieniądze są złe, że pieniądze nie rosną na drzewach, to co nam często wmawiają w dzieciństwie, no to później wyrastamy jako mężczyźni, próbujemy coś zarobić czy otworzyć firmę, ale nagle te przekonania się aktualizują czy aktywują i wtedy nam nie pomagają, tylko nas po prostu sabotują. Ten głos, który mówi nam, że ci się nie uda, że e, możesz tylko otworzyć firmę, kiedy jesteś wyedukowany, kiedy masz pieniądze i te różne inne bzdury. Dlatego jeżeli żyjemy w energii braku, w energii braku cały czas, no to niestety te pieniądze będą nam uciekały, bo nie otworzymy firmy, nie zrobimy pewnego kroku naprzód, tylko cały czas będziemy siedzieli i myśleli, co by było gdyby. Dlatego warto wychodzić z energii braku. Jak to robić? Oczywiście mówię na tym kanale. Pozdrawiam.